We wtorek odbyła się piąta sesja Rady Powiatu Kępińskiego. Radni przyjęli wszystkie przygotowane pod obrady projekty uchwał i zdecydowali o przystąpieniu Powiatu Kępińskiego do Stowarzyszenia Lokalna Grupa Działania Wrota Wielkopolski. Podjęto także uchwałę w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej powiatu na lata 2015-2025. Sesja rozpoczęła się od ostrej polemiki ze starostą, którą wywołała opozycja w związku z rezygnacją organizacji w Kępnie dożynek wojewódzkich, a także diecezjalnych.
Zarząd poprzedniej kadencji podjął się organizacji takich dożynek, uzgodnił z samorządem województwa, z marszałkiem, ponieważ dożynki organizowane są razem z Kościołem katolickim, również i z biskupem. Natomiast takie dożynki wymagają dużego przedsięwzięcia organizacyjnego, logistycznego, przemyślenia tych spraw i uważam, że przerosło to możliwości intelektualne obecnego zarządu, który bardzo szybko zrezygnował z organizacji tychże dożynek. Dziwnym jest, że poprzedni zarząd starał się o to i był w stanie zorganizować, a obecny jak do tej pory z wszelkimi działaniami ucieka od przyjmowania na siebie obowiązku realizacji trudniejszych zadań.
Starosta Witold Jankowski bronił swoich decyzji, pytając, czy to przesłuchanie.
Dziwne rzeczy pan opowiada, pan radny Przybylski. Proszę państwa i panie, szanowny panie radny Przybylski, znakomicie potrafimy sobie dać radę nie z takimi, przepraszam za wyrażenie, żabami, które po państwa działalności odziedziczyliśmy. To jest po pierwsze. Po wtóre, naprawdę potrafimy. Proszę sobie wyobrazić, że potrafimy, chociaż pan tego nie dostrzega. I mamy i możliwości intelektualne, i również w odpowiednich, racjonalnych sytuacjach finansowe. Ale to muszą być racjonalne. Nie możemy i nie będziemy realizować tylko czegoś, tylko dlatego, że panu to się wydaje i państwa w poprzedniej kadencji, że to było dobre czy właściwe. Realizujemy własną politykę w tym względzie. Tak? I ta poprzednia wydawała nam się niewłaściwa i nieskuteczna. Tenże plan, znaczy co do wspólnych porozumień z samorządem województwa, szanowny panie radny, nie był dopracowany, nie był domówiony, właściwie nic nie zostało zrobione w tym względzie. Żadnego porozumienia w tym względzie też nie było podpisanego.
Radny Tomasz Gatner stwierdził, że w 2006 roku podjął się organizacji dożynek diecezjalnych w Trzcinicy.
Był to rok 2006. No w takiej Trzcinicy potrafiliśmy to i zorganizowaliśmy to. Myślę, że całkiem nieźle. O ile pamiętam, budżet tego przedsięwzięcia na pewno nie przekroczył w owym czasie 13-15 tysięcy złotych. Z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że Patrząc na promocję Trzcinicy, na jak gdyby pokazanie się miejscowości Trzcinica, parafii Trzcinica, nawet w świecie, bo oczywiście było to objęte transmisją, no było warto.
Podczas sesji radna Krystyna Możdżanowska poprosiła dyrektora Kępińskiego Szpitala Andrzeja Jackowskiego, aby wytłumaczył, dlaczego w Kępnie pacjenci nie mogą korzystać z porad endokrynologa z kasy Narodowego Funduszu Zdrowia.
Koszty, jakie są związane ze ściągnięciem tutaj specjalistów i tym, co płaci fundusz, to są dwa różne światy. No nie możemy dokładać jako publiczny, wiedząc z góry, że trzeba będzie dołożyć, nie możemy takich poradni uruchamiać, bo my musimy też patrzeć na koszty i pilnować finansów. Wszystko zależy od lekarza, który mając możliwości uruchomienia i pracy na własny rachunek, myślę tu otwarcia gabinetu specjalistycznego w pomieszczeniu, którym on dysponuje, zawsze będzie wolał sam uruchomić tą działalność, niż pracować w zakładzie pracy, który jest głównie nastawiony na leczenie szpitalne.
Podczas sesji komendanci powiatowi Straży Pożarnej i Policji złożyli sprawozdanie z rocznej działalności. Przy okazji inspektor Krzysztof Zimny został oficjalnie pożegnany przez Radę i Zarząd Powiatu Kępińskiego. Jak wiemy, komendant policji odchodzi na emeryturę.